Hejo. E... Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Drift. Witam was w pierwszym odcinku Poppy Playtime Chapter trzy. Nie mam pojęcia, jak to się do tego... Ja nie mam, się, ja nie mam pojęcia, jak się do tego zabrać. Ta gra wyszła w nieodpowiednim dla mnie momencie. Rzeczy się tyle działo i akurat ta gra, ta gra musiała wyjść. Akurat konkretnie tego dnia. Naprawdę. E, no cóż, no. Nagrałem to dzień po premierze, bo w końcu jakby mam czas. New game? Yes. A, okej.
What's the time?
Playtime! Tak, to już znamy.
S M I L E every day!
A to znamy z trailera. Jeszcze przed wyjściem tej gry były, było kilkanaście trailerów, ale to już zaraz.
The wind's really scary. I can't sleep.
Hey, we'll be okay, guys. I promise. All winds blow away. Eventually.
O, jest nasz, jest nasz kotek.
Catnap! Please, help us go to sleep, Catnap!
We need it, Catnap!
Please help us!
Sleep, sleep, sleep!
No.
Everyone knows Huggy Wuggy and Poppy Playtime, but are your children safe from Playtime Co's latest toy?
O!
What you've seen here is Playtime Co's own Smiling Critters, a limited series cartoon meant to celebrate the release of the toys sharing its name.
I oczywiście musiałem postać zwierzaki, znaczy pluszaki.
Yet both now face the fire sparked by the inclusion of one key member. This is Catnap. And like the others of his line, you just pull his little tail and seems innocent enough. However, parents across the country report their children experiencing strange and often violent nightmares. And beside them, their little grinning Catnap doll.
Now, with controversy growing, Playtime Co. has announced the recall of all Catnap toys from the Smiling Critters line, his image cleared from all promotional material.
Usunęli Catnapa przez to, dobra.
But damage already done, will disappearing be that easy? The exact cause of these incidents still unknown, only one thing appears glaringly certain. Your children are not safe with Catnap.
Poppy Playtime Chapter three. Dobra. And... And what's going on here now? Because my zakończyliśmy przy tym... Przy pociągu, który jakby... Okej. Czy to po prostu było tyle? Ale przynajmniej się dowiedzieliśmy czegoś o Catnapie. Ten, który właściwie nas e, ten teraz zamyka. W ogóle ja w tym odcinku jakby testuję nowy format, który mm, polega na F dziewięć F dziewięć, czyli po prostu sama surówka. Same surowe nagranie i... Znaczy ten film poza początkiem, którego widzieliście, e, on był tak czy siak zmontowany. Ty czekaj, to jest zgniatarka śmieci. O, no, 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 no. Ej, what? E, I co? Gdzie ja się mam to... Ja się mam tu dostać? Okej, ja się mam tutaj dostać, dobra. E, kończąc moją myśl, to będzie czysta surówka, poza oczywiście początkiem, e, którego jakby widzieliście. I nie wiem, czy to mi przypomina troszeczkę Ruina. E, dobra, bo cały czas zmieniam tematy. Chodzi mi o to, że poza, e, poza początkiem, który widzieliście, tą całą animację, e, to cały ten film będzie totalną surówką. Będzie, ona nie będzie tam jakiś specjalnie wcinany. Przynajmniej jak tak będę się starał. W ogóle ja jestem pod kocem, bo, pod moim, bo w moim pokoju jest e, straszne echo. Zakładam, że będzie strasznie słychać tą kołdrę, ale to już na to nic nie poradzę. Mm, dobra, bo ja się tu zagadałem, a nie mam pojęcia, co mam tu robić. To się otworzyło. Eee, ja mam tu coś zrobić, czy, czy o co chodzi?
Wait, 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 wait. Się mam tam dostać? Czy gdzie? No nie. He? O, jestem. Dobra. E, I tu zapewne mam przejść tędy. Contact to couch. Dobra. E, podoba mi się też, że cały czas muszę poprawić ten koc. Żeby była dobra akustyka. Dobra, wyszliśmy tym, bo... To jest na przykład... O no, co ci się stało? Ej, buddy. What's going on? O no. Co tam jest? Saving. No dobra. Czym ty jesteś? Okej. Okej, to jest do ogarnięcia. Przynajmniej wiem, co, co tutaj, przynajmniej wiem, co tutaj mam zrobić. Nie zdążyłem. Fuck. Trzy, dwa. Let's go! Dobra. To gdzie teraz? A, no pewnie, że tam. Miałem się przy... Ja pierdzielę. Ja miałem się do tego przyciągnąć. I co, potem jest... No, no pewnie, że muszę od nowa. Aktualnie moim największym nemezisem nie będzie kurde jakiś Huggy Wuggy. Tak, wiem, że będzie Huggy Wuggy. Eee, zgadnijcie, gdzie się o tym dowiedziałem. Jebany spoiler na YouTube. I na TikToku. Na szczęście na Twitterze tego nie mam. Jeszcze. Klocek, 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 tłoczek, klocek. Mm. Oho, nie, tam był Cat Nap. Tam był Cat Nap. Nie, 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 nie. Ja miałem to przyciąg... Wow, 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 hej, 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 hej.
Ja pierdolę. Drift, ty się nauczy grać w Poppy Playtime. Ale nie potrafię, przecież to jest za trudny. Kurde, jestem trochę autystyczny. No, wiemy, że jesteś. Czy ja mogę w końcu to poprawnie przejść? Nie, serio, to jest pierwszy poziom, a... Znaczy pierwszy poziom. To jest jedno z pierwszych e, parkurów, jakie robię i już kurde gleba. Let's go, tym razem z shiftem. Dobra, mam ku, no, ku, kucaj, kucaj. You know what is kuching? Crouch? You know what it is? Or not? Okej, czy nie miałem zbyt niewielkiej... O no, znowu ten nasz zajączek. Nie pamiętam, jak się nazywa. Sorry, sorry gościu. Ale ja go dobrze kojarzę. Szczególnie tym, tym, z tym klipem e, Markiplayera. Okej, czyli tu nie mamy wyjścia. A szkoda, bo wyglądało na coś, co by... No, gdzie moglibyśmy wejść? Tutaj? Tu mam wiatraczek. Siema, wiatraczku. Chyba że ja muszę kliknąć E i to jakoś otworzymy? To co tam jest? A, to fajnie. Okej, jesteśmy w jakimś pomieszczeniu. Co to jest za pomieszczenie w ogóle? To jest jakiś office? Albo takie laboratorium połączone z stworzeniem mety. Nie, te beczki jakoś mi się, mi się tak nagle przypomniały z Breaking Bada. Uh, place the battery into the socket uh, to supply power. No dobra. Okej, to są te nasze baterie, tak? Okej, to co funny. Gdzieś tu powinna być jeszcze druga bateria. Czemu on wisi? Oj, biedny zajączek. O, no, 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 no. O. No, ładuj się, ładuj się, otwórz nam te wyjściowe drzwi. O nie, czy my to, czy my pierwszego, kogo spotkamy, to jest mister Hippo? Nie, to nie jest mister Hippo.
I'm Bubba Bubbaphant.
Boba Fett?
I remember you.
Buba Buba Fant, a ja usłyszałem Buba Boba Fett.
O. Halo? Stachu? Ten mem jest stary, nie przestań. Odbierać czy nie? No dobra, odbieramy.
Hey, hey, can you hear me? You look kinda lost.
Gregory?
I don't want you to die, so I'm gonna help you. Check this out. Look at the tube thing on the back wall. Ready?
Ej, to jest autentycznie ten sam aktor głosowy co Gregory.
Boom! You can use that battery to open the door.
Sorry, ale F NAF Security Breach. What?
Whoa!
Uuu.
Did you do that?
Tak, to ja zrobiłem, tylko...
I guess that's where Catnap found you.
Tylko pamiętam, że ten pociąg...
I know you're probably mad at Poppy for not letting you escape, but she needs you.
Zamknij mordę, Grzesiu. Grzesiu, utkaj.
We need you. You are our mission.
Grzesiu, utkaj.
Together, we can save a lot of people, including you.
Fajnie, Grzesiu. Ta, super, super.
Playcare is straight ahead. It's the home of Catnap, one of the smiling critters.
Tobie akurat Catnap by się przydał to, co zrobiłeś Chice, yy, Roxanie
There used to be eight of them, I think. Now it's just him.
i aligatorowi.
Playcare is his church, his hunting ground. Whatever he wants it to be.
Ale co ty masz do kościoła, Grzesiu?
You better get moving quickly. We'll keep in touch. Oh, and by the way, my name is Ollie. Nice to meet you.
Nieprawda, ty Gregory. Od dzisiaj, od dzisiaj, od dzisiaj jesteś ochrzczona Gregory. Gregory? Szcz- Szczecie. Sorry, ale głos Gre e, Grzesia? F NAF Compilation. E, plus dodatkowo pamiętam, że mieliśmy zupełnie inny pociąg. Plus dodatkowo on nie skończył normalnie, kurde, w płomieniach czy coś, tylko po prostu spadł i dosłownie mieliśmy na górze play... Nie work area, tylko playground. Okej, to jest chyba zupełnie inny chapter i mam wrażenie, że twórcy troszeczkę zapomnieli, co pod koniec było. I mam nadzieję, że spotkamy naszą ulubioną Poppy i oczywiście e, tą e, to, to, tą różową wersję Huggy'ego Wuggy'ego. Jak ona się nazywała? E, Kiss Me jakoś, tak? Nie wiem, już nie pamiętam kompletnie, co tam się działo w chapterze drugim. A powinienem. Security. Security office! Freddy! Freddy! I have a... A mogę to wziąć? Mogę to wziąć? Nie, nie mogę, nie. Czy, czy, ale czemu nie mogę? Jeszcze...
Five Nights at Freddy's, you won't be stupid here, I won't go get it. Co to za przycisk? Nie, przycisk nic nie daje. Ale nie, ten wiatrak, kurde, ten monitoring, ten security office. No sorry, ale Poppy Playtime chyba zaczerpnął troszeczkę z F NAF. Tym bardziej, że w poprzednim roku F NAF miał największe, nie dość że swoje zarobki, to największy hype. Szczególnie podczas premiery filmu. Żółta ręka? Aha, ej, to jest to, to, to smart. A, bo tylko, bo to tylko w tą jedną stronę? Czy o chuj chodzi? No to... What? Ej, ja nie wiem, o co chodzi. No. A, chyba, że tak. Ej, bo to w sumie jest do, do naładowania, jakby izolator. Ale jak mam to zrobić? Nie rozumiem tego, ale tak fajnie mi się to gra. Jeny, teraz mi to mówisz? A, o, proszę bardzo. O, jakieś spadki, jakaś ścinka była, ale... Jakie głupie. Ale fajne, ale to, ale to właśnie dobrze, że to jest głupie, to jest właśnie fajne. Jak przeczytam to działa i zakładam, że to będzie tak samo jak w chapterze drugim, czyli tam dodatkowe jakieś rozwiązanie zagadek. It's a chica from Freddy Fla... Przepraszam. <laughs> Sorry, ale moja teoria na temat Poppy Playtime i F NAF collabor- collaboration so fucking possible. But it's just a theory. The game of theory! <laughs> Przepraszam, za dużo Matpata. Szkoda, że skończył tak inaczej. Okej, uruchomiliśmy ak- akumulatory. Właśnie, czy to będzie ta kostka z multiplayerowej gry z Poppy Playtime? O, jakiś, tak, jakiś saving mieliśmy. Szybka podróż, rozumiem, tylko czemu nasz pojazd jakby nie ruszył? E, sprawdzam tylko akustykę i się okazało, że akustyka w moim pokoju jednak potrzebuje... A, czyli to był...
Hello.
Czy to było wczytywanie jakby zasobów gry.
My name is Elliot Ludwig.
Spoko.
When you look around at the world today, what One thing do you think it needs more of? I asked around once.
Nie wiem.
Money, I never have enough. Understanding, I can never get any. Faith, the common man has lost it. Each answer was different, and I could perhaps see some little truth in each. But I think each was also missing something. Something simple.
Nie, wiemy co zrobił ten człowiek, stworzył...
You see, not one of them could muster a smile.
Spora jaskinia. Bat jaskinia. Czy aby na pewno nie jesteśmy pewni, że ten twórca to nie jest Bruce Wayne?
A smile is hope. A smile is love. A smile is understanding.
Ja nie wiem. A co to jest?
And there is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile.
What? Joe, what the fuck are you doing?
To be the spark that ignites all their hopes and dreams.
Aż mi się kojarzy Cyberpunk Phantom Liberty.
For it is only through hopes and dreams that we may create a better world.
To był ten, e, ten. Jak to się nazywało?
One where our children need not be afraid.
E,
One where they are protected. After all, this company and its toys are nothing without them.
Firewall? Nie.
These children deserve to smile.
No jakoś się to nazywało w Cyberpunku, no nie wiem.
They deserve to love.
Już zapomniałem.
And they deserve a safe home.
Jezu, jak jasno. Bezpieczny dom, tak?
That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce Playcare, our very own on-site orphanage.
Play... A, to tam mieliśmy w końcu być.
But it's not only that.
A to się nazywa chyba Playground, ale spoko, no.
It's a school, a playhouse, a place to belong.
Mam wrażenie, że to gdzieś widziałem.
Our very own ecosystem beneath the surface, dedicated in every inch and detail to ensuring a child's smile.
Chyba to było na trailer, trailerze zapowiadającym tę grę.
Its teachers and counselors, mothers and fathers, until such a time they have all of that in you. May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to all who enter these doors. For what gives life its meaning if not a smile?
Psst, it's me again, Ollie. Cool place, right?
Siema Grzesiu, nie będę cię nazywał Ali, ja, będzie, ja będę cię nazywał Grzesiu, już to mówiłem.
The kids used to live here. Now look at it. Anyways, do you see that statue in the middle of the room?
Nie.
Take the stairs that go under it.
Nie, nie, to...
There's a really cool room in there that powers literally all of Playcare. I can give you a key down there.
Spoko. Ale to już się zajmiemy w następnym odcinku. Sorry, że odcinek taki krótki, ale chcę go podzielić na kilka segmentów. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Zapowiedzę, zapo, zapowiedź, zapowiedź e, trzeciego chapteru, pierwszy odcinek trzeciego chapteru. Mam nadzieję, że wam się podobało. Będę już do usłyszenia, trzymajcie się. No i widzimy się w następnych filmach. Hejo!